Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam około godziny siódmej, szybko się ogarnęłam, zebrałam, zjadłam śniadanie i teraz jest chwilę przed godziną ósmą. Mam akurat dwie godziny takiej niezakłóconej pracy przy komputerze i postaram się to jak najbardziej wykorzystać, bo potem dopiero wieczorem będę mogła usiąść do pracy, bo niestety przede mną kolejny intensywny dzień. Dzisiaj będzie to dzień pełen spotkań oraz e, będę miała wizytę u lekarza. Chciałabym po raz kolejny pójść do tego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Może wreszcie udałoby mi się złożyć dokumenty na program Asystent Osoby z Niepełnosprawnością. Więc jak widzicie, dzisiaj planów jest sporo. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko ogarnąć. A dlaczego muszę e, zdążyć do godziny dziesiątej? A to dlatego, że o godzinie dziesiątej jestem umówiona z moją siostrą na kawę. Dzisiaj moja siostra ma imieniny, więc stwierdziłyśmy, że musimy się spotkać chociażby na chwilę, ale niestety z powodu bardzo napiętych grafików, zarówno moich, jak i siostry, ciężko było zdobyć jakiś konkretny termin, dlatego już padł pomysł tej godziny dziesiątej. Ja o dwunastej jadę do Wejherowa, więc mam akurat dwie godzinki, żeby po prostu się spotkać i pogadać, więc cieszę się, że udało się jakoś, wiecie, to spasować. Potem właśnie jadę do laryngologa i później mam masę innych rzeczy do ogarnięcia, więc mam nadzieję, że to będzie taki w miarę przyjemny vlog. Oczywiście z kawy z siostrą nie będzie żadnego nagrania, jak wiecie, strzegę prywatność swojej rodziny i mam nadzieję, że to uszanujecie. Wczoraj do późna, jak wiecie, montowałam film, dzisiaj wcześniej wstałam i trochę się boję, że może mi dzisiaj zbraknąć energii, dlatego też ubrałam się w takie dość energetyzujące kolory, żeby po prostu sobie trochę tej energii dodać. Dzisiaj też ma być niestety deszczowo, więc stwierdziłam, że założę na włosy opaskę, żeby mi po prostu nie szalały, ponieważ jak moje włosy dostaną trochę wilgoci, to słuchajcie, robi się z nich kompletna szopa, więc nie chcę tego zaryzykować i po prostu stwierdziłam, że dzisiaj trochę inna fryzura, żeby też było mi wygodniej, bo wiadomo, że jak czasem jesteście w terenie, nie zawsze macie możliwość, żeby <laughs> ogarnąć fryzurę, a ja się staram gdzieś tam w miarę dobrze wyglądać do nagrań, więc stwierdziłam, że to będzie jedna z najlepszych opcji. Jak na razie jest słonecznie i w miarę bezchmurne niebo, więc jestem ciekawa, czy te prognozy właśnie z deszczem są trafne, czy też nie. Chociaż moja siostra się śmiała, że idzie do fryzjera, więc pewnie na pewno będzie padać, bo zawsze jak ona idzie do fryzjera, to niestety pada. Jest teraz chwilę po godzinie dwunastej, zaraz mam autobus i jadę do Wejherowa. Niestety zapomniałam kota, więc mam nadzieję, że nie będziecie <laughs> mieć mi tego za złe.
Ale mam nadzieję, że jakość dźwięku nie będzie najgorsza. Oczywiście zagadałam się z siostrą, źle spojrzałam na zegarek i wyszłam troszeczkę za szybko, ale to jest idealna sytuacja, żeby się do Was odezwać. Dzień mamy przepiękny, ale powiem Wam, że wczoraj mi się wydawało, że będzie burza, ale dzisiaj też jest tak strasznie duszno, parno i wcale bym się nie zdziwiła, jakby właśnie jakaś duża burza przyszła wieczorem, bo pogoda jest bardzo taka niepewna i zdradliwa. Jest bardzo ciepło, ale czasami właśnie zrywają się porywy wiatru, dlatego tak bacznie patrzę na kamerę. Jadę do Wejherowa, do alergii. Mam dzisiaj wizytę u alergologa. Cieszę się, bo od kilku dni mam dość porządną alergię, więc mam nadzieję, że tutaj może dość porządną, jak na mnie. Może nie aż tak, że nie jestem w stanie nagrywać, ale oczy mi łzawią, wiecie, mam kaszel, katar, więc jak najbardziej coś tam mi dolega. Mam też zrobione notatki, w jakim okresie dokładnie miałam najgorsze takie sytuacje. Wiem, że na początku marca nie czułam się najlepiej i teraz właśnie w ciągu kilku ostatnich dni nie czuję się jakoś super, więc te oczywiście wszystkie informacje dam alergologowi. I jeżeli chodzi o właśnie ten budynek, to on jest przy głównej drodze, w miarę blisko przystanku. W dodatku ten budynek jest w pełni dostosowany. Jedynym minusem jest to, że do samej przychodni są jakby takie wewnętrzne drzwi i one niestety są dość ciężkie, ale zazwyczaj ktoś tam chodzi, więc nie powinna mieć problemu. Ostatni raz jak byłam u alergologa, to byłam z moją asystentką Justyną i to nie będę ukrywać, była dość duża pomoc, bo wtedy właśnie miałam komplet badań, musiałam właśnie dostarczyć, więc też pomagała mi to wyciągać, wiecie, z torby, więc to zawsze jest jakoś wygodniej, ale oczywiście też jestem w stanie sobie sama poradzić. Mimo wszystko nie będę ukrywać, że pomoc asystentki zawsze jest na duży plus. Ogólnie chciałam poprosić moją siostrę, żeby pomogła mi nagrać TikToka, ale powiem, że kompletnie o tym zapomniała, więc pewnie gdzieś tam po drodze się nagram, może właśnie w Alerdze, bo jeszcze będę miała chwilę czasu od autobusu do wizyty, więc może wtedy się nagram, zobaczę. A teraz już powolutku będę uciekać na autobus, bo też nie chcę się spóźnić, bo wiecie, najgorzej by było wyjść za wcześnie, a potem by się okazało, że się spóźniłam na autobus. To byłoby dopiero faux pas. Jestem już po wizycie u pana doktora alergologa. Muszę przyznać, że jestem ogromnie zadowolona z poziomu obsługi tutaj w Alerdze. Oprócz tego, że niestety dozwonić się graniczy z cudem, to sama wizyta jest bardzo profesjonalna, bardzo fachowa. Jest teraz godzina trzynasta i wyobraźcie sobie, że ja już jestem po wizycie, zostałam przyjęta nawet chwilę przed czasem. Musicie przyznać, że w służbie zdrowia to się raczej rzadko zdarza. Okazało się, że na razie jest wszystko ok. Miałam zrobioną spirometrię. Niestety to badanie jest dla mnie bardzo uciążliwe, bo z powodu właśnie mniejszej pojemności płuc oraz innej budowy klatki piersiowej, no, ciężko mi jest tak długo wydmuchiwać powietrze, ale podobno wszystko jest w miarę w normie, więc nie mam się czym przejmować. Oczywiście okazało się po raz kolejny, że mam Wiecie, krzywą przegrodę nosową, ale ja oczywiście już to widziałam wcześniej. Jest teraz godzina pierwsza, a ja jestem umówiona z Anetą na godzinę piętnastą, więc mam sporo czasu i nie wiem, czy po prostu pójdę teraz do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Może uda mi się coś załatwić, ale szczerze wątpię, bo od jedenastej pracownicy chodzą na właśnie wizyty domowe, pracę w terenie i boję się, że znowu nic nie załatwię. Dobrze by było pójść rano, ale ja nie mam kiedy rano iść, bo ja mam bardzo często o dziesiątej rano rehabilitację, na przykład dzisiaj nie miałam, ale na przykład jutro mam rehabilitację, być może będę miała w piątek rehabilitację, bo z powodu kolki nerkowej, no niestety miałam trochę rehabilitacji zaległych, więc trzeba to, wiecie, wykorzystać ten konkretny limit na dany miesiąc, więc może będę miała rehabilitację jeszcze w piątek, a okej, rehabilitację mam na godzinę dziesiątą, ale żeby pójść tam na godzinę ósmą, załatwić, wypisać wniosek i jeszcze wrócić do domu i się przebrać, to nie wiem, czy mi dwie godziny starczą. Mówię zupełnie poważnie, bo ten wniosek tam jest dość obszerny, a nie mam nawet możliwości, wiecie, nawet teraz wydrukować tego wniosku, bo akurat skończył mi się tusz w drukarce, więc się śmieję, że jak apogeum to takie po całości i dlatego muszę właśnie iść do mopsu chociażby po ten głupi wniosek. Ale to jest czasami, dajcie znać, czy wy też tak macie, że czasami y, chcecie załatwić jedną małą sprawę, a po prostu komplikuje się ona tak chory sposób, jakbyście załatwili nie wiadomo jak wielkie przedsięwzięcie. Mnie to zawsze irytuje, zawsze właśnie takie najdrobniejsze rzeczy zajmują mi najwięcej czasu. Jestem już po wizycie w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Jestem zadowolona, ponieważ trafiłam na kompetentne osoby, dostałam wniosek, no i teraz tylko muszę go wypisać. Plan był taki, żebym wykorzystałam ten czas do spotkania z Anetą na wypisanie tego wniosku, ale zorientowałam się, że nie jest to takie proste, bo muszę tam podać konkretną osobę, która będzie moim asystentem. Kompletnie mi to wyleciało z głowy, a jeszcze nie skontaktowałam się z tutaj Justyną, która była moją asystentką w zeszłym roku. Wiem, że coś tam się pokomplikowało w jej sprawach osobistych i nie wiedziała właśnie pod koniec roku, czy będzie mogła kontynuować współpracę ze względu po prostu na brak czasu i nadmiar obowiązków i też pewne sprawy rodzinne, tak jak wspomniałam, więc zobaczymy po prostu, jak to się okaże. Napisałam właśnie teraz do Justyny, jak nie, to mam jeszcze jedną osobę zapasową, która też była zainteresowana, a jak nie, to po prostu będę szukać dalej, więc zobaczymy, jak to się ułoży. I to jest właśnie ten problem, że mogłabym złożyć ten wniosek od ręki, a okazuje się, że no nie, bo trzeba konkretną osobę podać. Teoretycznie można bez tego i potem donieść te informacje, ale to jest w sumie troszeczkę bez sensu, więc mam nadzieję, że uda się szybko właśnie jedną z tych dwóch osób zgłosić i, i zobaczymy. Rozmawiałam również z panią kierownik, jeżeli się nie mylę, i właśnie poinformowała mnie, że niestety dostali dużo mniej pieniędzy w tym roku. Słuchajcie, jest obniżenie właśnie dofinansowania na ten cel o sześćdziesiąt procent, Więc bardzo mało osób dostanie, więc jak ja dostanę asystenta, to naprawdę będzie cud nad Wisłą. Chociaż tutaj pani kierownik mówiła, że w zeszłym roku były oszczędności, że niby dużo osób się zgłosiło, ale potem część zrezygnowało, więc zobaczymy, jak to się ułoży w tym roku. Ogólnie Aneta też była zainteresowana, ale ona niestety chciałaby dopiero od października i nie wiadomo, czy w ogóle będą jeszcze jakieś pieniądze w październiku, czy w ogóle będzie możliwość, żeby kogoś dodać do projektu po jego wystartowaniu, więc wiecie, jest bardzo takich dużo zmiennych. Mam nadzieję, że uda mi się do końca tygodnia złożyć ten wniosek i będzie po prostu sprawa zamknięta i będę czekać na rozstrzygnięcie. A jak to się ułoży, to zobaczymy. Chociaż dzisiaj po rozmowie z panią kierownik mam jakieś lepsze odczucie. Jak wczoraj miałam takie, wiecie, negatywne myślenie, że na pewno nie dostanę, to dzisiaj jakoś ta rozmowa z panią kierownik e, utwierdziła mnie, że mam szansę dostać asystenta, co nie będę ukrywać, no jest dla mnie ogromną pomocą. Dzisiaj miałam na przykład problem, żeby dostać się do alergii, bo tam są ciężkie drzwi, jak wam mówiłam. I wszystko super, winda jest, ale nie mogłam sobie pomóc z drzwiami, musiałam poczekać, aż ktoś będzie wychodził. Więc czasami to są naprawdę takie pierdoły. Teraz mam pół godziny i to jest trochę taka głupia sytuacja, bo teoretycznie mogłabym wrócić do domu i popracować te pół godziny, ale z drugiej strony, zanim dojdę do Anety, bo mam kawałek do Anety, to od siebie oczywiście, to i tak posiedziałabym w domu może, nie wiem, z dziesięć minut, więc jest to bez sensu, dlatego chyba sobie pospaceruję po parku, może poczytam książkę i po prostu pójdę szybciej po Anetę, może nawet do niej zadzwonię, czy jest szybciej gotowa, bo możemy szybciej pójść na ten obiad, bo ja jej mówiłam, że nie wiem, jak po prostu wrócę do lekarza, to może po prostu zadzwonię i powiem, że już jestem w redzie. I jak widzicie, staram się to wszystko ogarnąć. Mam tutaj prezent, tylko też mam tutaj <laughs> wniosek, nie wiem, czy widzicie, ale będę musiała go przełożyć później do torebki, więc mam nadzieję, że to też nie będzie jakiś większy problem. Z jednej strony powinnam wziąć tą brązową torebkę do dzisiejszego outfitu, bo mi ta trochę nie pasuje, ale z drugiej strony cieszę się, że jednak odruchowo wziąłam tą większą, bo tutaj wchodzi, a wiecie, wchodzi ten wniosek, więc jeden problem z głowy. A dzisiaj pogoda jest jak w lato, dosłownie jest tak ciepło, jakbyście mieli środek lipca. Wiadomo, że jeszcze czasami w cieniu jest chłodny wiatr, ale mimo wszystko jest naprawdę pięknie. Zrobiłam Anecie małą niespodziankę, ponieważ zabrałam ją, słuchajcie, do mojej ulubionej restauracji, czyli do Ola Mexico. Co prawda jesteśmy już w Rumi, na obrzeżach Rumi, gdzie właśnie graniczy Rumia z Ledą, ale jednak już w Rumi zjadłyśmy przepyszny obiad i wybaczcie, tym razem nie mam dla was przebitek, bo jadłam obiad, śniadanie około godziny ósmej trzydzieści i już byłam taka głodna i serio rzuciłam się na jedzenie jak nigdy. Więc zjadłyśmy sobie z Anetą, bo Aneta wzięła to samo co ja i zjadłyśmy sobie taco z grillowanym łososiem i porcja była idealna, wiecie, to była taka porcja pomiędzy porcją lunchową a porcją obiadową. Naprawdę się najadłyśmy, nie? Ale, ale też nie przyjadłyśmy i teraz namówiłam Anetę, żeby spróbowała mojej ulubionej herbaty, czyli herbaty meksykańskiej. Nie będę wam tutaj próbować na wizji, ale pamiętajcie, to jest ta e, herbata czarna z cytrusami oraz agawą, mam nadzieję, że dobrze pamiętam. I teraz sobie spokojnie pijemy, gadamy, później sobie sprawdzimy autobus, wrócimy autobusem, bo wiecie, dla mnie to nie jest jakoś bardzo daleko, ja sobie mogę nawet całą radę przejść i nie ma problemu, ale że Aneta chodzi dzielnie przy chodziku, to dla niej kawałek drogi jest, w szczególności do niej, więc przyjechałyśmy autobusem i muszę przyznać, że jestem z Anety bardzo dumna, bo dzisiaj pierwszy raz się odważyła i jechała sama bez, wiecie, rodziców autobusem, więc jest to duże osiągnięcie. Ja wiem, że niektórym może się to wydawać, że jest co to takiego, ale pamiętajcie, że każdy z nas ma swoje szczyty do zdobycia i dla każdego jest w końcu przychodzi ten pierwszy raz na różne rzeczy, więc cieszę się, że Aneta się odważyła. Nawet się śmiała, że nie było tak źle i że było fajnie, więc myślę, że też będziemy częściej gdzieś się wybierać. A teraz też nie będę za długo mówić, bo nie chcę, żeby Aneta czuła się niekomfortowo, kiedy nagrywam, chociaż myślę, że chyba już się przyzwyczaiła. I też właśnie tutaj rozmawiamy, bo mamy pewien tajny projekt i być może uda nam się od, nie wiem, wakacji wystartować albo po no, wakacjach jakoś, wiecie. Więc jeżeli okaże się, że projekt wystartuje, to też Wam powiemy troszeczkę więcej. Na razie nie będziemy zdradzać szczegółów, ale gdzieś tam jakieś pomysły się rodzą na fajną współpracę, więc myślę, że to też może być super. I, i ja uwielbiam właśnie jak, wiecie, ja mam pomysł i ktoś zupełnie inny, wiecie, z inną osobowością podziela ten pomysł i mówi, że to jest fajne, tak, róbmy to. To jest naprawdę super energia. Więc no, taki mamy sobie dzisiaj wypad na spokojnie, na obiadek, żeby pogadać, poplotkować, bo dawno się nie widziałyśmy. Anecie prezent się spodobał, co mnie ucieszyło, więc myślę, że ja już się do Was na spokojnie odezwę z domu i nawet się śmiałam do Anety, że po tych dwóch intensywnych dniach, ja wam wiem, że Wam się może wydawać, że to nie są jakieś turbo intensywne, dla mnie są, to ja jutro padnę i będzie naprawdę potato day. Jest chwilę przed godziną dziewiętnastą, ja niedawno wróciłam do domu i bardzo się cieszę z tego, jak dzisiaj wygląda mój dzień, chociaż czuję ogromne zmęczenie. Mam ogromne szczęście, że jutro mogę pracować sobie zdalnie z domu, nie muszę nigdzie wychodzić. Być może tylko wyjdę na jakiś króciutki spacer, ale jutro tylko i wyłącznie w planie rehabilitacja oraz ciężka praca. Bo widzicie, ja mam zawsze zorganizowany tydzień tak, że na przykład jeden bądź dwa dni przeznaczam na załatwianie spraw na zewnątrz i też przeważnie wtedy nagrywam vlogi, żeby było ciekawiej. Dodatkowo w resztę dni tygodnia roboczego oraz jeden dzień weekendu po prostu pracuję sobie na spokojnie z domu, albo też zabieram laptopa do kawiarni, to wszystko zależy od tego, jaki mam nastrój i po prostu skupiam się wtedy na pracy, ponieważ mam swoje obowiązki, mam swoje zobowiązania. Ale cieszę się, że dzisiaj udało mi się znaleźć czas i spotkałam się z Anetą. To spotkanie było naprawdę przesympatyczne. Bardzo lubię Anetę, ona jest bardzo otwartą, pozytywną osobą.
która, wiecie, stara się gdzieś tam przełamywać swoje słabości, próbować nowych rzeczy, chce być coraz bardziej aktywna, dużo ćwiczy, intensywnie i to jest naprawdę wzór godny naśladowania, więc bardzo się cieszę, że znam kogoś takiego, że mam kogoś takiego w swoim towarzystwie. Teraz myślę, że właśnie poświęcę takie dwie godzinki na odpoczynek, zjem bardzo leciutką kolację, napiję się herbatki, może sobie coś na YouTubie obejrzę. I wtedy myślę, że tak około godziny dwudziestej pierwszej usiądę jeszcze do pracy, bo mam trochę rzeczy do zrobienia i po prostu położę się spać. Jutro najchętniej bym miała po prostu dzień dresowy, ale niestety muszę się ogarnąć, bo rano mam rehabilitację. Nie będę ukrywać, że rehabilitacja w warunkach domowych jest super ułatwieniem, ponieważ nie tracę czasu na dojście do, wiecie, do przychodni czy, czy właśnie do jakiegoś punktu rehabilitacyjnego. Do tego niezależnie od pogody mam tą rehabilitację, od tego, czy wózek jest sprawny, czy nie, mam tą rehabilitację, więc jest to naprawdę ogromny, ogromny, ogromny plus. I oczywiście i teraz mój makijaż wygląda nieskazitelnie, ale wiecie, on tak nie wyglądał, jak wróciłam do domu, bo oczywiście tą strefę też sobie odświeżyłam, zmyłam, nałożyłam krem i nałożyłam z powrotem puder, żeby tutaj się wam tak nie świecić, bo uważam, że to jest taki, wiecie, średnio gustowne. Jeszcze jak ostatni klip to tak, można sobie pozwolić, ale, ale nie już, wiecie, <laughs> tak na stałe. I dzisiaj w ogóle prześlijcie jakiś wyrazu wsparcia dla Guzika, bo Guzik ma jakiś gorszy dzień i, i po prostu jakiś strasznie humorzasty chodzi, miauczy i, i wiecie, mu nic nie dolega, wszystko jest w porządku, je, pije, bawi się i nie ma żadnej choroby, ale po prostu ma dzisiaj jakieś <laughs> swoje humorki. Może ta nagła zmiana temperatury i to, że nagle przyszło lato, go jakoś rozbiło, bo dzisiaj po prostu kot jest marudny, jak takie małe, <laughs> marudne dziecko. Przez ostatnie dwie godziny obejrzałam nowe filmy na YouTubie, które zostały dzisiaj opublikowane u moich ulubionych twórców. Dodatkowo też obejrzałam jeden odcinek serialu Crown i muszę przyznać, że te dwie godziny minęły mi naprawdę na fajnym takim relaksacyjnym czasie, wiecie, gdzie sobie odpoczęłam zarówno fizycznie, jak i psychicznie. No i teraz jest chwilkę po godzinie dwudziestej pierwszej, czas usiąść do pracy. Ja wiem, że nie jest to za bardzo zdrowe, ale staram się utrzymać mniej więcej balans między odpoczynkiem a pracą, a aktywnym życiem. I chociaż jest to trudne, to muszę wam powiedzieć, że chyba coraz bardziej udaje mi się pracować efektywniej, poświęcać mniej czasu na pracę, ale mieć takie same rezultaty. Przy okazji, wiecie, mieć czas dla znajomych, mieć czas dla siebie. Wiadomo, że nie w każdym tygodniu to się uda i nie zawsze da się wszystko pogodzić, bo są różne okresy w życiu, ale staram się jak najbardziej mogę i muszę przyznać, że moja organizacja idzie na coraz to wyższy level. Jest kilka kluczowych rzeczy, które mi w tym pomogły, ale muszę wam powiedzieć, że powoli zastanawiam się, czy nie ruszyć z pełną serią filmików. O tym dowiecie się albo pod koniec tego tygodnia, albo w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, czy nagram taki film, jak planuję i czy on mi się spodoba, bo wiecie, to, że ja nagram jakiś materiał, to nie wcale nie musi oznaczać, że on wleci na kanał, bo jedno nie implikuje drugiego wcale, bo mogę być na przykład z takiego materiału niezadowolona, więc wiecie, różnie bywa. Ale zastanawiam się, czy po prostu takimi swoimi radami się z wami nie podzielić i trochę nie powiedzieć, co mi się sprawdziło, ale nie na zasadzie ja jestem mentor, a wy, wy macie się ode mnie uczyć, bo nie lubię takiej narracji. Chciałam po prostu opowiedzieć wam, co ostatnio odkryłam, co mi pomaga, co mi szkodzi i też zachęcić was do dyskusji, bo może wy znacie jakieś fajne sposoby, na przykład na planowanie czy organizację i moglibyście się nimi podzielić. Uważam, że też by było super, tym bardziej, że właśnie ktoś zadał bardzo mądre pytanie pod ostatnim vlogiem. Czekajcie, tak mi jest trochę niewygodnie, ponieważ ktoś mnie zapytał, czy będę miała czas na studia i też się nad tym bardzo długo zastanawiałam, dlatego też właśnie staram się jak najbardziej efektywnie pracować. I wiadomo, że takie studia podyplomowe to jest mniej więcej jeden weekend w miesiącu, więc to nie jest czasowo dużo. Wiadomo, trzeba się uczyć, po to idziecie na studia, żeby się uczyć, ale też myślę, że powinnam to pogodzić i po prostu zmniejszę ilość szkoleń i darmowych webinarów na rzecz właśnie studiów i myślę, że to też może być super, ale jeszcze nie zdecydowałam, na który konkretnie kierunek, no bo dzisiaj rozmawiałam o tym z Anetą i właśnie mówiłam, że mam czas do września, tak, tak, połowa sierpnia, wrzesień, żeby się zdecydować, wiecie, mogę się zapisać, ale może się okazać, że na przykład dany kierunek nie wystartuje i tak dalej, więc na spokojnie nie muszę się stresować, wiecie, i podejmować tej decyzji w tej chwili. Może się okazać, że na przykład pójdę w przyszłym roku, bo nie będę ukrywać, że studia nie są jakoś bardzo drogie. Są drogie, ale nie bardzo drogie, ale z drugiej strony też trzeba je zaplanować w budżet, tak? To nie jest tak, że mogę sobie lekką ręką wydać te osiemset złotych, wiecie, bez uszczerbku dla kieszeni, nie oszukujmy się, tak nie jest, bo właśnie więc jeżeli podzielę sobie opłatę na dziewięć rat, właśnie takich co miesiąc, to mniej więcej koszt jest tam niecałe osiemset złotych za jeden i za drugi kierunek, tak? Bo to nie ma różnicy, czy właśnie jest to te social media, czy, czy właśnie P R. I wiadomo, że są to pieniądze włożone w mój rozwój, moją edukację, wiecie, poszerzenie kompetencji, a mimo wszystko trzeba to zaplanować w budżecie. Dajcie znać też, jak wy planujecie takie większe wydatki i czy czasami ryzykujecie, wydając, nie wiem, na siebie, na swój rozwój większe kwoty, czy wolicie jednak wydawać fundusze ostrożniej. Jestem bardzo ciekawa tutaj waszej opinii. Jest już około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści. Ja marzę o tym, żeby zmyć ten mój make-up no make-up, powolutku przebierać się w piżamę i położyć się do łóżka. Zobaczcie, w zeszłym roku zaczęłam pracować nad moją bezsennością i nad regularnym snem i zaczęło to przynosić efekty. I ja około godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej trzeciej trzydzieści zaczynam się robić powolutku śpiąca. Nawet jeżeli, nie wiem, oglądam coś, czy pracuję przy komputerze, mi na przykład to niebieskie światło nie przeszkadza. Zaczynam się robić senna i koło północy, najdalej w pół do pierwszej zasypiam.
I codziennie wstaję mniej więcej siódma trzydzieści. To jest taki mój stały budzik w tygodniu pracy, ale jak widzicie, czasami pracuję po prostu do dwudziestej trzeciej nawet, jak jest konieczność, ale mimo wszystko właśnie zauważyłam, że mam już takie zmęczenie. Oczywiście nie zawsze to występuje. Oczywiście czasami gdzieś tam zarwę nockę, chociaż staram się tego naprawdę nie robić i to mi się zdarza może raz w miesiącu, jak już jest taka potrzeba. Czasami są na przykład miesiące, w których nic takiego nie ma miejsca, ale mimo wszystko cieszę się, że właśnie udało mi się tak unormować sen, dlatego jak, jeżeli mogę sobie na to pozwolić i czuję zmęczenie, to po prostu kładę się spać, żeby właśnie nie przespać, jakby nie przesiedzieć tej godziny, która jest taka optymalna do snu i żeby po prostu nie wybić się z tego rytmu i potem dzięki temu bardzo dobrze śpię. Niestety dzisiaj wieczorem nadeszła smutna wiadomość, że w wieku osiemdziesięciu trzech lat zmarła pani Tina Turner. Jest to gwiazda muzyki no, na światową skalę, nie da się tego ukryć i to jest strasznie smutna wiadomość. Ja się tak trochę dziwnie czuję, bo na przykład niektóre gwiazdy były znane odkąd mamy świadomość, wiecie, słuchało się piosenek właśnie Tiny Turner, czy, czy nie wiem, pana Krzysztofa Krawczyka i teraz wiem, że te osoby nie żyją, a ich muzyka została i to jest, wiecie, takie dziwne, bo przez całe moje życie gdzieś tam ta muzyka była tych artystów, a teraz na przykład dowiaduję się, że pani Tina Turner zmarła i to jest takie bardzo dziwne uczucie, dajcie znać, czy wiecie, o co mi chodzi, ale czasami właśnie jak nadejdzie taka smutna wiadomość, to mam trochę taką rozkminę, że jakiś etap w muzyce niestety się kończy w tym momencie. Ale nie chcę też tak negatywnie zakończyć tego vloga, ale mam nadzieję, że takie czasami przemyślenia też są dla was ok. Czas najwyższy kończyć tego vloga. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Dziękuję wam za to, że lajkujecie moje filmy, oglądacie, komentujecie, subskrybujecie. Nagrywanie dla was to czysta przyjemność. Dziękuję wszystkim moim patronom oraz wspierającym. Dzięki wam mogę rozwijać ten kanał, dzięki wam moja praca stała się, moja pasja stała się moją pracą i jestem wam za to bardzo wdzięczna. Jeżeli chcecie jeszcze coś obejrzeć na tym kanale, to zapraszam was serdecznie. Tutaj będziecie mieli dopasowany do was film, natomiast tutaj jest przycisk do zasubskrybowania oraz Patronite, nie pamiętam w jakiej kolejności, wybaczcie. I możecie wskoczyć i zobaczyć, jak wygląda kwestia wsparcia i może też zostać moim patronem, za co będę wam niesamowicie wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!